W sobotnie przedpołudnie nieopodal Pałacu Czartoryskich w Puławach Stowarzyszenie Przeszłość Przyszłości zorganizowało festyn charytatywny, z którego dochód zostanie przekazany na rehabilitację Dawida Kowalczyka, który cierpi na afazję motoryczną. Rehabilitacja chłopca to dziesiątki tysięcy złotych, których rodzice Dawida bardzo potrzebują, by móc rehabilitować syna. Podczas kilkugodzinnego spotkania wszyscy odwiedzający o tej porze Park Czartoryskich mogli skorzystać z wielu atrakcji, m.in. uczestniczyć w warsztatach przygotowania indyjskich ozdób, w konkursie plastycznym, a także w spektaklu taneczno-akrobatycznym zatytułowanym Supernowa. Podczas eventu dwukrotnie licytowano podarowane na aukcję przedmioty. Na dzieciaki oczekiwały dmuchańce, wata cukrowa, brokatowe tatuaże, a także przejażdżki na kucyku. Losowano również hulajnogę nagrodą główną.
Jesteśmy bardzo wdzięczni Jung za udostępnienie nam terenu, bo wiemy, że jest to miejsce ulubione przez puławiaków i na pewno chętnie odwiedzane, więc również liczymy na to, że będą tłumnie na naszym festynie dzisiaj. 20 parę chyba osób, które się przyczyniły, tak, bądź też wspomagając nas, czy też dając fanty. Są to zarówno firmy, jak i osoby prywatne, więc nie dałabym rady tutaj wszystkich wymienić. No i też mnóstwo wolontariuszy, bo i osoby dorosłe, i młodzież. Bardzo się cieszymy, że udało nam się taki fantastyczny zespół stworzyć, bo jest to praca wielu, już nawet tygodni chyba, nad przygotowaniem tej imprezy.
Środki, które zostały zebrane podczas festynu, zostaną niebawem policzone, a ich wysokość Stowarzyszenie Przeszłość Przyszłości poda w swoich mediach społecznościowych.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.